Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Kukiz piętnaście poświęconej tematowi Komisji Śledczej do spraw zbadania reprywatyzacji. Przekazuję głos panu marszałkowi Stanisławowi Tyszce.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, złożyliśmy wczoraj wniosek o powołanie Komisji Śledczej do spraw reprywatyzacji. To jest komisja, która ma wyjaśnić nieprawidłowości, przekręty, przestępstwa, mechanizmy, które pozwalały uwłaszczać się na mieniu, na własności, która została zrabowana prawowitym właścicielom w okresie komunistycznym. Złożyliśmy ten wniosek z czterdziestoma siedmioma podpisami. Regulaminowo potrzebujemy podpisów czterdzieści sześć. Znalazło się czterdziestu siedmiu sprawiedliwych w Sejmie, tych, którzy chcą wyjaśnienia tych spraw, które trwają od dwudziestu siedmiu lat. Podpisali się wszyscy posłowie klubu Kukiz piętnaście. Podpisało się kilku posłów niezrzeszonych, natomiast szczególne podziękowania chciałbym skierować do posłów klubu Nowoczesna, czyli do pana Zbigniewa Gryglasa, pani Kornelii Wróblewskiej, pana Adama Szłapki, pani Moniki Rosy i pana Grzegorza Furgo. My wiemy, że w partiach politycznych nie jest łatwo mieć własne zdanie, nie jest łatwo właśnie być sprawiedliwym. Czasami wbrew, prawda, postępując w dyscyplinie partyjnej, ci ludzie okazali się właśnie tymi sprawiedliwymi. Podpisała się też początkowo pani Kamila Gasiuk-Pihowicz i pani Marta Golbik, natomiast wykreśliły się. Rozumiem, że, że z jakiegoś powodu zmieniły zdanie. Mamy nadzieję, że w tym Sejmie znajdzie się więcej sprawiedliwych. Chcielibyśmy mieć tak naprawdę czterysta sześćdziesiąt podpisów pod, pod tą komisją. Natomiast zobaczymy, jak będzie, jak będzie wyglądała debata. To, co się wydarzyło w Warszawie, czyli ujawnienie tych przekrętów reprywatyzacyjnych, to jest oczywiście tylko czubek góry lodowej. Cieszymy się, że organa ścigania tu działają, ale parlament ma swoją funkcję kontrolną i musi ją realizować. Oddaję głos przewodniczącemu zespołu, zespołu do spraw uregulowania stosunków własnościowych.
Szanowni Państwo, nasz zespół od dłuższego czasu pracuje nad rozwiązaniami ustawowymi, i które mogłyby rozwiązać problem reprywatyzacji w Polsce. W tej chwili jesteśmy już na etapie bardzo intensywnych prac przygotowujących stosowny projekt legislacyjny. Natomiast nie zmienia to faktu, że niezbędnym jest, niezbędnym jest wyjaśnienie elementów przestępczych, kryminalnych, czy też różnych innych powiązanych ze światem polityki, a dotyczących reprywatyzacji.
Pojawiają się głosy, że, komisje, że taki, taka komisja śledcza jest o tyle niepotrzebna, że będzie działała prokuratura. Szanowni Państwo, w przypadku pani Brzeskiej również działała prokuratura. Do jakich wniosków doszła, wiemy. Samobójstwo poprzez podpalenie w lesie. Nie wyjaśniła żadnych faktów. Nie mamy gigantycznych zmian w tej chwili personalnych w prokuraturze. Po drugie, prokuratura jest jeszcze bardziej podległa, podległa politykom. Dlatego wierzymy, że być może w tej chwili prokuratura bardziej pochyli się nad tą sprawą, natomiast to nie zwalnia parlamentu i tych, nie zwalnia nas z tych działań, które zmierzałyby do wyjaśnienia kilku rzeczy. Druga sprawa, prokuratura działa tak naprawdę w celu ukarania osób dokonujących przestępstwa. Natomiast zespół parlamentarny, czy też w tej chwili komisja śledcza ma działać również w kwestii wyjaśnienia spraw związanych z tym, kto i w jaki sposób pozwalał, czy dopuszczał do tego, żeby takie działania przestępcze miały miejsce, a to już jest element, który wchodzi w sferę polityki, ponieważ takie, a nie inne zaniedbania bądź ustawodawcze, czy związane z uchwałami działania mogły ułatwiać taki proceder. Mamy obowiązek to wyjaśnić. I ostatnia rzecz, nas nie, do, nas nie interesuje tylko sprawa warszawska. Nas interesuje cała Polska i interesuje nas ta Polska od osiemdziesiątego dziewiątego roku, od lat dziewięćdziesiątych. Bo ten proceder, który ujawniono w Warszawie, to tak jak tutaj wspominał pan marszałek, jest wierzchołek góry, góry lodowej, natomiast ten proceder na prowincji odbywa się po cichu, ale z równie, na równie wielką, wielką skalę. I te rzeczy są jakby obowiązkiem parlamentarzystów. My to musimy wyjaśnić, bo to dotyka w każdej mierze świata polityki. Nie możemy od tego uciec.
Ja bym jeszcze przytoczył zakres funkcjonowania komisji. Ona ma się zająć czynnościami dokonywanymi przez członków i byłych członków Rady Ministrów, podległych im funkcjonariuszy publicznych oraz posłów, senatorów wszystkich kadencji po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ma się zająć zbadaniem działania organów samorządów terytorialnych i podległych im funkcjonariuszy, a także działaniami prokuratury i innych organów ścigania. Czyli, prawda, choćby w tym trzecim elemencie widać, że ta funkcja, którą by, która by odgrywała komisja śledcza, jest bardzo istotna. To znaczy prokuratura sama siebie nie zbada tak dobrze, jak zbadałaby to komisja śledcza. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o pytania.
Rafał Poniatowski, T V N dwadzieścia cztery. Mam dwa pytania. Pierwsze dotyczące tej sprawy. Prawo i Sprawiedliwość zapowiedziało, że powoła zespół parlamentarny, czyli nie komisję śledczą, a zespół, który także ma badać wszystko to, co działo się w całym kraju, nie tylko sprawę warszawską, tak ją nazwijmy. Patrząc na rozkład sił w, na sali plenarnej, marne szanse, aby komisja śledcza została powołana. Wydaje się, że zespół jest, że tak powiem, bliższy stania się ciałem. Czy w związku z tym Państwo do, ewentualnie do tego zespołu się przyłączą? To moje pierwsze pytanie, a drugie pytanie dotyczy pana marszałka. Jest wniosek o pańskie odwołanie. Jak pan ten fakt skomentuje?
To na pierwsze pytanie może przewodniczący takiego właśnie zespołu odpowie.
Ja sobie pozwolę odpowiedzieć, że jeżeli Prawo i Sprawiedliwość powołuje zespół do spraw reprywatyzacji, no to jest to jakieś kolejne kuriozum, ponieważ chyba jest tu gdzieś niedomówienie, albowiem taki zespół istnieje od prawie od początku kadencji i aktywnymi członkami tego zespołu są <laughs> również członkowie, posłowie Prawa i Sprawiedliwości, w tym wiceprzewodniczącym tego zespołu jest pan poseł Paweł Lisiecki. I ten zespół już się zajmuje sprawami legislacyjnymi i to tutaj wydaje się troszeczkę, troszeczkę chyba jakieś nieporozumienie w Prawie i Sprawiedliwości. Podobne porozumienie miała, nieporozumienie kiedyś próbowała nam tutaj zaprezentować Nowoczesna, no ale oni w, w stosowny sposób jakby wycofali się z tej, z tej koncepcji i zresztą bardzo słusznie, bo nie ma, nie ma sensu tworzenia bytów. Natomiast jest jeszcze jedna istotna rzecz. Szanowni Państwo, jeżeli ktoś wierzy, że zespół parlamentarny będzie w stanie wyjaśnić czy zastąpić komisję, komisję śledczą, no to to byłoby totalne nieporozumienie. Wydaje się, że próba pójścia w tym kierunku jest próbą zamiecienia całej sprawy pod dywan.
No, podobno słyszałem, że Nowoczesna złożyła wniosek o odwołanie mnie. Panie redaktorze, powiem w ten sposób. Ta formacja Nowoczesna to jest pewien produkt P R owy. Oni mają bardzo duży problem z, na poziomie przygotowania do pracy parlamentarnej, w sensie kompetencyjny i nie do końca niestety znają regulamin Sejmu. Ja zakończyłem obrady, bo to, to jest jakby, to ich motywuje do złożenia wniosku o odwołanie mnie. Zakończyłem obrady na podstawie artykułu sto osiemdziesiątego drugiego regulaminu Sejmu i to było moje prawo, natomiast oni zachowywali się w sposób po prostu nielicujący z godnością tej Izby. Moim obowiązkiem wobec obywateli również jest pilnowanie tego, żeby obrady odbywały się w sposób cywilizowany.
A te, a te słowa, które są panu przypisanemu, one faktycznie, przypisane, one faktycznie padły, czy, czy nie?
Ale jakie słowa?
Że do posłów miał pan powiedzieć wściekłe małpy.
Wściekłe małpy.
Tak.
Czy powiedział pan wściekłe małpy?
Nie, nie powiedziałem tak.
A małpy?
Ja powiem tak, tam to wyglądało w ten sposób, że w momencie jak zamknąłem obrady, zbiegło się trochę posłów. Miałem pewną wymianę zdań z dwoma posłami, że tak powiem, szczególnie agresywnymi, poskakującymi. To był pan poseł Meysztowicz z Nowoczesnej i pan poseł Rutnicki z Platformy Obywatelskiej.
I co pan powiedział?
No, to niech to zostanie między nami.
No ale padło słowo małpy?
Panie marszałku, bo takie jest oskarżenie główne Nowoczesnej i opozycji, że to nie, że nie chodzi nawet już o zamknięcie dyskusji, ale też o słowa skierowane pod adresem posłów.
Mhm.
Więc dlatego próbujemy dociec, czy padły te słowa, czy nie padły. Było słowo małpy, wściekłe małpy, czy jakakolwiek inna obelga, czy nie.
Ja uprzejmie doradziłem panom posłom Meysztowiczowi i Rutnickiemu, żeby zachowywali się w sposób licujący z godnością parlamentu.
Dzień dobry, Radomir Witt, T V N dwadzieścia cztery. Jako że nie jest pan jedynym wice w parlamencie, którego ktoś chce odwołać, bo jest jeszcze wicemarszałek Senatu, Bogdan Borusewicz, pewnie pan już o tym słyszał. Tam też chodzi o ogłoszenie przerwy i chciałem zapytać, co pan sądzi o takim wniosku. Prawo i Sprawiedliwość się zastanawia, czy to jest powód do odwołania kogoś z funkcji wicemarszałka.
No tam chodzi, zdaje się, nie tylko o ogłoszenie przerwy, ale też o wręczenie medalu profesorowi Rzeplińskiemu. Mi to wręczenie przez Borusewicza medalu Rzeplińskiego przypomina wręczenie medalu Misiewiczowi przez Macierewicza. To znaczy partyjniacy wszystkich maści bardzo lubią obwieszać się medalami i później z nimi defilować.
Czyli profesor Rzepliński jest partyjniakiem, tak?
Profesor Rzepliński jest osobą bardzo y, intensywnie zaangażowaną politycznie. Oczywiście, że tak. No niestety my nad tym ubolewamy od początku i, i, i przedstawialiśmy sposoby naprawy tej sytuacji. Trybunał Konstytucyjny jest bardzo mocno upartyjniony i orzekał zawsze w interesie partii rządzącej.
Czyli rozumiem, że za ten medal marszałek Borusewicz powinien stracić swoją funkcję.
Nie, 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 nie tego nie powiedziałem. Tego nie powiedziałem.
Dziękuję.
To jeszcze raz Justyna Dobrosz-Oracz, Gazeta Wyborcza, Wyborcza kropka p l. Panie marszałku, to jeszcze o jeden zarzut, który kieruje pod pana adresem opozycja, która twierdzi, że pan działał na zlecenie Prawa i Sprawiedliwości, dlatego że dwie godziny wcześniej była komisja, widać było, że Prawo i Sprawiedliwość chce uciąć ten temat. Czy rzeczywiście były jakiekolwiek rozmowy z posłami Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie, by tej dysku-, ta dyskusja się nie odbyła, czy to była pańska wyłączna inicjatywa? I drugie pytanie, dlaczego pan nie głosował w sprawie ustawy o zakazie aborcji, skoro był pan na sali, jest forma wstrzymania się od głosu, a to wygląda na unik. Dziękuję.
Mhm. Dobrze, jeżeli chodzi o pierwszą sprawę, to oczywiście, że to była tylko i wyłącznie moja decyzja. Proszę zwrócić uwagę na słowa, jakie pani redaktor użyła. Pani powiedziała o opozycji. Opozycją prawdziwą, jedyną w tym Sejmie jest Kukiz piętnaście. Tamto to są ludzie, którzy robią z polskiej debaty publicznej cyrk. Mówię o Platformie i Nowoczesnej. Proszę zwrócić uwagę, jak wygląda debata o aborcji. To jest debata, która wywołuje, dzięki której wywoływane są przez polityków skrajne emocje. Emocje brzydkie, nienawiść, psuje się debatę publiczną, dzieli się Polaków. Wszystko to się dzieje oczywiście w celach politycznych. Debata o aborcji jest wywoływana regularnie co jakiś czas, żeby przykrywać różne inne ważne sprawy, żeby przykrywać nieudolność, żeby przykrywać antyobywatelską politykę wszystkich partii po osiemdziesiątym dziewiątym roku. I ja się na to nie godzę. Ja od początku podkreślałem, że to nie jest moment na debatę aborcyjną i ja w tym uczestniczyć nie będę. Znaczy nikt mnie nie zmusi do tego, żeby wejść w tym momencie w tą nienawistną grę polityczną.
To właśnie to była odpowiedź na, na kwestię głosowania. Znaczy po prostu uważam, że, że to w tym momencie, znaczy w interesie wszystkich partii jest dzielenie Polaków, sianie nienawiści. A ja uważam, że sprawy życia ludzkiego to są sprawy, o których należy rozmawiać z szacunkiem i z miłością.
A jakie jest zdanie pana w, w tej sprawie? Czy pan jest za liberalizacją prawa aborcyjnego, zaostrzeniem, zostawieniem status quo, o czym mówi Paweł Kukiz?
Jestem przeciwnikiem otwierania w tej chwili debaty aborcyjnej.
Polskie Radio, Małgorzata Naukowicz. Mam pytanie a propos projektu uchwały powołującej komisję śledczą. Kiedy ona trafi do laski marszałkowskiej? Ile tam macie podpisów? Kto poza klubem Kukiz piętnaście to popiera? I jeszcze druga kwestia, wasze stanowisko odnośnie zapowiadanego protestu nauczycieli.
Pani redaktor chyba się spóźniła, ale bardzo <laughs> chętnie odpowiem, bo mówiłem o tym na początku.
Spóźniłam się, przyznaję.
Podpisało się czterdziestu siedmiu posłów, przede wszystkim z klubu poselskiego Kukiz piętnaście, kilku posłów niezrzeszonych, jedna osoba z Polskiego Stronnictwa Ludowego, Angelika Możdżanowska. Tutaj no, pani Możdżanowska się wykazała szczególną uwagą. Nie wiem, czy państwo jakby wiedzą, jaka jest rola prawa, Polskiego Stronnictwa Ludowego w przemianach własnościowych w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Natomiast szczególne podziękowanie skierowałem do pięciu posłów Nowoczesnej, do pana Zbigniewa Gryglasa, Kornelii Wróblewskiej, Adama Szłapki, Moniki Rosy i Grzegorza Furgo. Czyli to są ludzie, którzy też się podpisali i chwała im za to.
Dobrze, a wniosek kiedy trafi do Sejmu?
Trafił wczoraj już, jest już złożony do laski marszałkowskiej.
Dobrze, teraz wątek protestu nauczycieli. Wasze stanowisko w tej sprawie jakie jest?
Jeśli chodzi o protesty nauczycieli,
W radiu tego nie widać.
niestety ten temat aborcji przykrył bardzo dużo ważnych tematów dla Polski, tematów, w których też jako klub Kukiz piętnaście się udzielaliśmy. Temat reformy systemu edukacji też jest dla nas ważny. Natomiast w kontekście naszych propozycji, nasze propozycje, nasze pomysły na to, jak można reformować system edukacji, przedstawimy w przyszłym tygodniu. Także z pewnością będziemy, podejmiemy kroki w celu konsultacji tych pomysłów szeroko, także ze środowiskiem nauczycieli.
No dobrze, ale popieracie czy nie popieracie ten protest?
To może, może ja odpowiem krót, krótko. To jest protest, do którego nauczyciele mają, mają prawo. Oczywiście każde środowisko ma prawo protestować, to jest państwo demokratyczne. Natomiast zwróćmy uwagę, że jest to protest, który jest organizowany przez jeden związek, w tym przypadku bardzo również politycznie związany z pewnym, z pewnym środowiskiem. I jest to jakby protest broniący pewnych przywilejów nauczycielskich, o których dyskusja toczy się nie tylko w tym rządzie, ale również w poprzednich rządach. I oczywiście możemy o tym dyskutować, natomiast jeżeli w każdej chwili będziemy wyprowadzali ludzie na ulicę, a nie dyskutowali, to do niczego, do niczego tak naprawdę nie dojdziemy. A to, że reforma szkolnictwa jest potrzebna, to chyba każdy z Państwa w tej chwili widzi, szczególnie te osoby, które mają do czynienia na przykład z kształceniem na uczelniach wyższych, bo, bo wiemy, jaki w tej chwili mamy mamy poziom osób przychodzących na studia. Ja mam to doświadczenie jako nauczyciel akademicki. Więc o tym dyskutować trzeba i moim zdaniem środowisko nauczycieli również musi zrozumieć to, że wraz ze zmieniającymi się czasami i sytuacją musi stać się nieco bardziej elastyczne. Jaka będzie forma tej reformy? Zobaczymy. Gdyby pewnych reform nie przeprowadzano wcześniej, być może dzisiaj nie musiałyby te reformy być cofane. To jest pytania i odpowiedzi są do wszystkich rządów, które doprowadziły do takiego stanu edukacji, z jaką mamy dzisiaj do czynienia. My akurat jesteśmy za to najmniej odpowiedzialni, bo nie mieliśmy jeszcze tej przyjemności sprawowania władzy w Polsce. Także jesteśmy otwarci na postulaty, natomiast no, środowisko nauczycieli również nie może się usztywniać.
Panie redaktor, jeszcze nawiązując do tego pytania, ja jestem gorącym zwolennikiem udziału obywateli w życiu publicznym, także w formie różnego rodzaju protestów, manifestacji, ale proszę zauważyć, jak to wyglądało w sytuacji tematów aborcyjnych. Ogromne protesty, bardzo słuszne, bo pobudzające obywateli, doprowadziły do tego, że zabrakło dyskusji merytorycznej. W komisji zajmującej się tą ustawą nie została nawet zaproponowana żadna poprawka do żadnego projektu. Także protesty, nie mówimy nie protestom, ale przede wszystkim trzeba powiedzieć tak merytorycznej dyskusji.
Panowie, to jeszcze pytanie o wczoraj i o projekt ustawy o in vitro, bo to wycofanie poparcia przez waszych posłów sprawiło, że ta ustawa mm, przepadła. Którzy to byli posłowie, ilu ich było i dlaczego się wycofali?
Panie redaktorze, znaczy to jeżeli chodzi o nazwiska, to po prostu proszę zobaczyć na stronę internetową Sejmu. Ja z, z tego, co do mnie dotarło, to ci posłowie wycofali swoje podpisy ze względu na charakter toczącej się debaty. To znaczy na, to, na poziom agresji, na poziom nienawiści wykorzystywany przez i siany przez polityków partyjnych. Uznali, że to nie jest, nie jest właściwy moment, żeby rozpoczynać kolejną awanturę.
Warto tutaj jednak zaznaczyć, że klub parlamentarny Kukiz piętnaście to jest jedyny klub w polskim Sejmie, w którym nie istnieje, nie istnieje dyscyplina sumienia. W naszym klubie, zwłaszcza w kwestiach światopoglądowych, posłowie nie tylko mogą dobrowolnie, bez jakichś przykazów partyjnych podpisywać projekty zgodne z własnym sumieniem, mogą się z nich wycofywać, mogą głosować tak, jak uważają za słuszne. W przeciwieństwie do takich klubów jak Platforma Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość czy Nowoczesna. Nawet ostatnio w Prawie i Sprawiedliwości mieliśmy, słyszeliśmy, że została zastosowana tak zwana dyscyplina moralna. Także jeżeli chcemy mieć Sejm wolnych parlamentarzystów, wolnych od tej dyscypliny partyjnej, nawet w sprawach światopoglądowych, no to trzeba stawiać na Kukiz piętnaście. Tam są posłowie, którzy są w stanie rozmawiać z obywatelami, myśleć samodzielnie i podejmować samodzielne decyzje.
No a te rozmowy pomogły im też w podjęciu decyzji, no bo nagle popierają, później nagle zmieniają zdanie, projekt jest cały czas ten sam.
Oczywiście oni, oni konsultowali to ze swoimi wyborcami, tak.
Co więcej, my w przeciwieństwie do wszystkich innych klubów postanowiliśmy, by, by nie rozgrzewać de- debaty na temat kwestii światopoglądowych wewnątrz klubu. Uznaliśmy, że to powinna być indywidualna decyzja każdego z posłów i każdy z nich powinien konsultować to z wyborcami, podejmować we własnym zakresie bez jakichkolwiek nacisków. Także w tym przypadku decyzja każdego z posłów, który się czy to podpisał, czy wycofał swój podpis, była jego autonomiczną decyzją, bez jakichkolwiek nacisków, rozmów ze strony całego ugrupowania.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.